Piotrek, ja wiem. Piotruś, wiesz coś, zobacz w tym momencie, patrz.
No.
Zabrakło nam tych 5 punktów, kurwa, z pierwszej rundy, nie? Ja wiem, ale jesteśmy tu i realnie patrzymy.
Nie wiem, czy pięciu. Dobry Kacper. Messi. Brawo.
Ale mógł się przewrócić.
Dobre Loku. Messi ciekawie.
Jazda! No na tej murawie nie pograsz. Znaczy z tej strony.
Dobre Loku. Brawo Max. Dobre złoto.
Za łatwo, za łatwo, kurwa, za łatwo rosną już. Nie wolno tak, nie wolno, kurwa.
Stypuła. Jacek. Jacek Stypuła.
Brawo! Mówiłem ci, Piotr, że ludzie będą dojeżdżać, wiesz.
Patrz, patrz, patrz. Brawo Loku.
Brawo, brawo!
Brawo Loku.
Co można, nie wiem, głupie, nie dyskutujmy, ale kurwa, no bez przesady, kurwa.
Dobre Seba. Kurwa ręka była. Brawo Macias. Brawo Marek.
Brawo, Mara, to jest to, piękna piłeczka.
Pięknie. Idziesz Messi.
Jazda! Jeszcze jeden! Wyciągaj z wora! Kurwa, Damian, ja się dziwię, patrzę, Kalicki wchodzi, co on robi w sobotę na budowie, kurwa.
Brawo Loku.
W sobotę?
My uprawiamy samowolkę na budowę.
Ale nie, pełna kultura, nie?
Kurwa złoty.
Aż nie poznałem Kalickiego, mówię, kurwa, rękę podał, przywitał się.
Brawo Bocian.
To jest buc, kurwa.
Dobre Bocian.
Jazda! Popatrz, spokojnie, spokojnie, popatrz, zakręci. Tak jest.
Piękny Kasper. Nie, nie, nic nie było.
O Jezu, ale kolano.
Nic.
Powoli! Po co? No to o to chodzi, no. Jest o wiele za późno.
O 30 lat za późno.
Nie o 30, bo jeszcze mam 29, kurwa. Nie postarzaj mnie, dobra?
U złotego była ręka teraz.
O Jezu! O Jezu!
16. Brawo Seba!
O Jezu! Brawo, brawo! Pytam się.
Bocian.
No to Karol właśnie. Tablica.
Bocian ciekawy.
Jest!
Aj, czemu?
Kurwa! Ja wiedziałem, że ona siada mu na nogę. Jordanowi? O kurwa mać!
Uff.
Znaczy zawsze tam, nie wiem jak...
Brawo Seba!
Nie wiem jak gdzie tam dziewczyny żyją, ale... Brawo, brawo! Niech cię gonią, kurwa, niech cię gonią! Pan obserwator widział.
Nagrałem to!
Pan obserwator widział, przecież...
Naszemu zasymulowanie niby. Faul był.
Dobra, nie gadaj z nimi, kurwa. Po chuj dyskutuję z nimi.
O kurwa, 16. No to Wilka gra teraz. Albo grał.
No to już, kurwa.
Brawo, brawo! Oj, a myślałem, że Bociek przejmie to jakby łuku, kurwa, sam idzie Bociek, ja pierdolę.
A za odzywki do tych,
Rośnie, rośnie prezes!
do kibiców on może tak ten? Tylko brawo.
A, no, no! Na kolano! Ale mu siadło, ja pierdolę! Ja pierdolę! Nie dojdzie, jest złoty, jest złoty. Brawo, złoty!
Brawo, złoty. Piłka.
Ej! Ej! Facetio! Wiem. No nie, 45 sekund, ale. Ej, a gdzie jest Rafał Wałach?
O kurwa.
Za łatwo! Kurwa, ej, do jedenastki! Brawo, Radek! Brawo, Radek!
Brawo.
Jacek, nie wiesz jak Lech Legia
No dokładnie.
2-1.
Brawo, Macias.
No.
Ręka!
Tylko zwycięstwo!
Brawo, Macias. Messi za mocno.
Kręci go, kręci go, Macia zło.
Brawo, Macias! Brawo.
Brawo, brawo! Dobre, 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 bo dobre! Soliną, nie? Strzelaj!
Pokazać ci czy dać?
Oni... Dobre Seba. Dobre loko. Pięknie Seba.
Ale chamsko wjechał, co widzieliście to? Dobrze nie w nogi, kurwa. O Jezu!
Seba.
Szkoda, że nie było tam Maciasa.
Macias. Loko.
I kurwa mać!
Super. Ja pierdolę.
Ale kurwa!
Brawo.
No piłka!
Piłka! Jacek, nie udawaj!
Chłopie, piłka, graj w piłkę, kurwa!
Dobre Messi. A.
Ale, brawo, brawo za całą... Ale mu, kurwa, wyłożył mu dywan.
Bocian słabo dziś.
To jest czerwona!
Tego się drzesz nad głową.
No dobra, ale trzeba mu pomóc, nie?
Czerwona, nie. Żółta, ja pier...
Jest!
Dobra,
Jest!
O, zobacz!
Ja kocham kuru!
La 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 la, ja kocham kuru! La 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 la. Brawo, Marek.
Ja kocham kuru! La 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 la. Kurwa, szukał, szukał.
Brawo, Mara.
Brawo!
Garbarnia gol! Goście witają nas! W ich oczach widać strach! GARBARNIA gol!
Zielono,
No czerwony szal, te barwy każdy zna!
Lalo!
La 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 la!
Jazda sami!
Jazda ci sami! Jazda ci sami! Garbarnio, jazda ci sami! Jazda ci sami! Garbarnio, jazda ci sami! Jazda ci sami! Garbarnio, jazda ci sami!
Mario narzucasz, Mario narzucasz! Mario narzucasz!
Brawo, Michał!
Mario narzucasz.
Pięknie! Do Patryka. Oj, faulowany był chyba.
La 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 Garbarnio! Brawo, brawo. Panowie, za łatwo, za łatwo!
Szóstka.
Nie na raz, nie na raz! Panowie, ale za łatwo!
Co?
Panowie!
Myślałem, że wyszła.
Wyszła, myślę też. Ej!
A!
Ale urwał! Ale urwał!
Zajebie to wejdź.
Można, nie dla nas jest porażki smak na koniec.
A nie znam tego, nie znam, nie szukam. Z internetu wyciągnąłem.